D W M Fight Night trzy, za nami druga walka gali, a razem ze mną zwycięski i na pewno bardzo zadowolony Mirosław Pilarczyk. Witam serdecznie.
Witam, cześć, siemanko wszystkim.
Mirek, no twój drugi występ na gali D W M, drugie zwycięstwo, ale pierwsze przed czasem. Jak smakowało to zwycięstwo przez duszenie nad Slawą Koropem i czy spodziewałeś się, że przed czasem uda ci się wykończyć swojego przeciwnika?
Tak, e, tu masz rację, nie spodziewałem się. Chciałem zakończyć to w pierwszej rundzie. E, prze-, mój przeciwnik dał mi tak jak... Pozwol-, dał mi takie warunki, jakie mi dał. Ale jestem zadowolony, że, e, pierwszy raz na ga-, pierwszy raz w moim mieście na drugiej edycji, e, wygrałem przez du-, duszenie.
Rozmawialiśmy wczoraj, rozmawialiśmy dzisiaj i od początku rozmawiając z tobą byłeś pewny. Mówiłeś, że patrzyłeś w oczy swojego rywala niejednokrotnie, widziałeś strach w jego oczach. Czy dzisiaj, jak już weszliście do klatki i stanęliście naprzeciwko siebie, też widziałeś ten strach i byłeś pewien, że to już będzie twój dzień?
Tak, byłem pewien, że to będzie mój dzień.
Okej. Zapytam cię też o przygotowania do tego pojedynku, bo wiem, że e, na czas tych przygotowań zmieniłeś też kamp. E, poza Białogardem też był inny klub, więc może o tym opowiemy.
Tak, jestem tutaj zadowolony. Yy, dziękuję tutaj obecnemu trenerowi Sebastianowi, mojemu drugiemu trenerowi Krystanowi, mojemu koledze, yy, trzeciemu, który wychodził ze mną, ko-, koledze Strongmanowi. Też dziękuję moim przyjaciołom, moim bliskim, w szczególności mojej przyszłej żonie.
Okej. I co, na koniec, jeśli chciałbyś coś przedstawić widzom, jeśli chciałbyś coś odpowiedzieć, to zapraszam i oddaję ci teraz mikrofon.
Dziękuję wszystkim kibicom, sponsorom, mojemu grono, e, fanom, moim przyjaciołom. I chciałbym tu moją kobietę zaprosić, moją przyszłą żonę i mojego kolegę, przyjaciela Wojtka, bo tutaj właśnie wcześniej, wcześniej był, y, miała, m-, miało miejsce okazja, y, zaręczyn, ale pow-, chciałbym powtórzyć to przy kamerze.
Jeszcze jedna dubla pani. Brawa, brawa, brawa! Brawo!
Mamy to!